Dzień dobry, przedstawię dziś cechy i zastosowanie defibrylatorów serii Samaritan P A D. Przyjrzymy się temu, jak są zbudowane, jak działają i co wyróżnia je na rynku i dlaczego to właśnie Samaritany to najchętniej wybierane defibrylatory A E D. Film jest podzielony na trzy części. W pierwszej pokażę defibrylator A E D, dzięki czemu poznasz jego budowę, cechy, a także trzy wersje, w jakich jest dostępny. W drugiej opowiem, co najbardziej go wyróżnia, czyli o baterii PAD PAK, o tym, jak ją wymienić i dlaczego takie rozwiązanie jest proste i najtańsze. W tym miejscu powiem też o programach wsparcia, dzięki którym te elementy możesz otrzymać bezpłatnie w ramach programu Forward Hearts. W trzeciej pokrótce przedstawię akcesoria oraz sprzęt treningowy. Dzięki temu będziesz mieć kompletną wiedzę o defibrylatorach oraz akcesoriach, jakie warto dobrać i o tym, co pozwala przeprowadzić nam realistyczny trening i szkolenia. Nawet jeśli wcześniej temat A E D był Tobie obcy, mam nadzieję, że dzięki temu filmowi będziesz już doskonale wiedzieć, który produkt będzie dla Ciebie najlepszy i na jakie elementy warto zwrócić uwagę przed zakupem defibrylatora A E D. Na początek przyjrzymy się, jak wygląda defibrylator. Już na pierwszy rzut oka widać, że jest mały, kompaktowy i lekki, bo waży tylko jeden kilogram. Jak pewnie wiecie, dla poszkodowanego, który czeka na pomoc, liczy się czas. Dlatego defibrylator musi być poręczny i prosty w użyciu. Z przodu widzimy czytelny i nieskomplikowany panel graficzny. Na nim zobaczymy przycisk włączenia, po naciśnięciu którego A E D uruchomi się, po czym przeprowadzi nas krok po kroku przez całą akcję ratunkową. Defibrylator wydaje jasne, krótkie komunikaty w języku polskim. Nie przejdzie dalej, jeśli dana czynność nie została wykonana prawidłowo. Obok przycisku zasilania widzimy ikony, które podświetlają się po to, aby można było nie tylko słyszeć, ale i widzieć, co należy zrobić. Na każdym kroku jesteśmy prowadzeni i instruowani, jakie czynności należy wykonać w danym momencie. A E D samo nam powie, że należy wezwać pomoc, zdjąć ubrania i przykleić elektrody.
Wezwij pomoc medyczną. Usuń ubranie z pacjenta, aby odsłonić klatkę piersiową. Pociągnij za zielony uchwyt, aby wyjąć elektrody. Odklej elektrody od podkładek. Przyklej elektrody na odsłoniętą klatkę piersiową zgodnie z ilustracją. Trwa analiza rytmu serca. Nie dotykaj pacjenta.
Jeśli należy rozpocząć R K O, defibrylator również powie nam, jak je przeprowadzić.
Rozpocznij resuscytację. Ułóż dłonie jedna na drugiej pośrodku klatki piersiowej. Uciskaj klatkę piersiową zgodnie z tempem metronomu.
To urządzenie posiada wszystko, co jest niezbędne do ratowania życia. Nie ma potrzeby przypinania dodatkowego kablowania ani głowienia się nad dużą ilością przycisków. A E D jest od razu gotowe do użycia, a obsługa jest prosta i intuicyjna. Przycisk defibrylacji będzie aktywny tylko wtedy, jeśli faktycznie jest ona wymagana. Nie da się go uruchomić przypadkowo, dlatego gwarantuje bezpieczeństwo zarówno poszkodowanemu, jak i osobie, która udziela pomocy.
Kolejnym parametrem, jaki wyróżnia Samaritana, to klasa szczelności I P, czyli ochrona przed wnikaniem pyłu i wody. Choć najczęściej A E D znajduje się wewnątrz pomieszczeń, to klasa odporności I P pięćdziesiąt sześć daje nam pewność, że nic nie zaburzy pracy defibrylatora. Wewnątrz defibrylatora znajduje się technologia, która gwarantuje bezpieczeństwo osoby poszkodowanej i działanie mające realny wpływ na ratowanie życia. Urządzenie prowadzi analizę zapisu E K G w czasie rzeczywistym. W ten sposób A E D zaleci najskuteczniejsze działanie w danym momencie. Kolejnym ważnym elementem technologii jest innowacyjny dwufazowy impuls Scope, który dostosowuje energię, zbocze i impuls wyładowania do impedancji pacjenta. Kolejne wyładowania podawane są w schemacie zalecanym przez Europejską Radę Resuscytacji. Defibrylator rozpocznie wyładowania od stu pięćdziesięciu dżuli i będzie zwiększać moc aż do dwustu. Jeśli w późniejszym czasie potrzebujesz zapisu E K G z akcji ratowniczej, można go łatwo zgrać za pomocą dedykowanego kabla. Zapis E K G otrzymamy wtedy w postaci pliku P D F. Do zarządzania defibrylatorem można wykorzystać bezpłatny program, za pomocą którego można przejrzeć pliki ze zdarzenia, zmienić czas i inne ustawienia. Defibrylator znajduje się wewnątrz poręcznej torby, którą można przenosić lub powiesić za pomocą rączki. Nie ma potrzeby wyciągania go z niej podczas akcji ratunkowej, ponieważ wszystkie przyciski i akcesoria są łatwo dostępne. Żeby uruchomić urządzenie, wystarczy wybrać przycisk włączenia, a żeby wyciągnąć elektrody, należy pociągnąć za zielony uchwyt. Warto jeszcze wspomnieć, że w tylnej komorze torby znajdują się wszelkie niezbędne akcesoria, takie jak maska C P R do wentylacji, rękawice, nożyczki, golarka, folia życia oraz środki do dezynfekcji. Jak pewnie widzisz, wszystkie trzy modele są do siebie bardzo podobne. Jaki jednak będzie najlepszy dla Ciebie? Samaritan trzysta pięćdziesiąt P to klasyczny model A E D. Jest on często wybierany ze względu na bardzo atrakcyjną cenę. Posiada wszystkie cechy, jakie zdążyliśmy już omówić. Dodatkowo posiada jeszcze metronom, który dźwiękowo i wizualnie wspiera w wykonywaniu R K O, wybijając częstotliwość, z jaką powinniśmy uciskać klatkę piersiową, a sygnały świetlne podpowiedzą nam, w jakim momencie przycisnąć przycisk wyładowania.
Natychmiast naciśnij pomarańczowy przycisk defibrylacja.
Samaritan trzysta sześćdziesiąt to model w pełni zautomatyzowany. Automatyczny A E D charakteryzuje się brakiem przycisku wyładowania, ponieważ moment wyładowania jest wybierany przez sam defibrylator. Kiedy A E D zadecyduje, że ma nastąpić defibrylacja, poprosi o odsunięcie się od poszkodowanego, po czym po chwili sam ją przeprowadzi. Automatyczne A E D są wyjątkowo przydatne w miejscach publicznych, gdzie z założenia będą wykorzystywane przez osoby bez przeszkolenia. Osoby, które nie miały nigdy w rękach defibrylatora, mogą być bardziej podatne na stres, dlatego A E D, które samo przeprowadza wyładowania, będzie dla nich jeszcze prostsze w obsłudze. Samaritan pięćset P to model najbardziej zaawansowany, jeśli chodzi o wsparcie w resuscytacji, ponieważ posiada system C P R Advisor, czyli doradczy system R K O. Jak działa? Ten model w czasie rzeczywistym nie tylko pokazuje, jak należy wykonać resuscytację, tak jak w klasycznym modelu, ale na bieżąco ocenia jej efektywność, a więc to, jak serce poszkodowanego reaguje na wykonywane ruchy.
Dzięki takiej bieżącej analizie A E D w czasie rzeczywistym wskazuje, jak zmieniać uciski, podając komunikaty uciskaj mocniej,
Uciskaj mocniej.
uciskaj szybciej,
Uciskaj szybciej.
uciskaj wolniej
Uciskaj wolniej.
lub jeśli rytm jest prawidłowy i efektywny, komunikat dobre uciski.
Prawidłowe uciski.
Poza głosem otrzymujemy także wsparcie wizualne. Na defibrylatorze będą się świecić diody, których kolory wskazują, czy siła jest prawidłowa. To wszystko powoduje, że osoba, która nie ma żadnego doświadczenia w resuscytacji, wykona ją profesjonalnie, a jej ruchy będą pewne, niezmienne i skuteczne. Co więcej, przez cały czas czuje wsparcie, a jej działania są dokładnie prowadzone, dzięki czemu może dostosować uciski do potrzeb osoby poszkodowanej, które są różne, choćby w zależności od budowy ciała. Nie występuje też ryzyko, że uciski będą wykonywane na przykład za słabo lub za mocno. Taki system jest innowacją i ogromnym wsparciem w zakresie udzielania pierwszej pomocy, ponieważ pozwala na wykonanie R K O, którego jakość ma realny wpływ na przeżycie. Gwarancja to najważniejsze, co dostaniesz razem z Samaritanem. Na co dzień gwarancją poprawnego działania jest zielona migająca kontrolka. Oznacza ona, że A E D działa prawidłowo i jest gotowy do użycia. Gdyby była czerwona, wraz z komunikatem powie, co należy zrobić. Masz też gwarancję, że urządzenie jest sprawne technicznie, ponieważ Samaritan przechodzi cykliczne wewnętrzne autotesty obwodowe. Warto wspomnieć, że udzielamy aż ośmioletniej gwarancji producenta na urządzenia, przy czym należy zaznaczyć, że pracują one o wiele dłużej. Najstarsze Samaritany w Polsce pracują już od ponad dwudziestu lat. Cechą unikalną dla defibrylatorów Samaritan jest PadPack. Jest to rozwiązanie objęte patentem producenta, integrujące baterie i elektrody w jedną kasetę. W przypadku pozostałych defibrylatorów dostępnych na rynku, elektrody i baterie są używane oddzielnie. Wadą takiego rozwiązania jest konieczność zapamiętania dwóch różnych terminów ważności. Dlatego właśnie PadPack jest tak praktycznym rozwiązaniem, ponieważ dzięki integracji obu elementów mamy do czynienia tylko z jedną datą ważności, która wynosi cztery lata. PadPack to jedna kaseta, jedna data ważności i jeden element do wymiany. Dzięki takiemu rozwiązaniu nie trzeba martwić się o nic więcej. Zarówno elektrody i baterie mają cztery lata ważności, co przekłada się na gwarancję czterech lat pracy. Jest to ekonomiczne, bo nie ma potrzeby wymieniać elektrod na przykład co dwa lata. Jeśli zostały one użyte, nie trzeba się przejmować stanem baterii, ponieważ wymieniając cały zintegrowany element, bateria będzie mieć cztery lata przydatności i jest w stu procentach naładowana. Takie rozwiązanie jest bezpieczne, ponieważ PadPack jest wyrobem medycznym, objętym gwarancją, a koszty takiego kompletu są tańsze niż zakup tych elementów oddzielnie. Wymiana PadPacka sprowadza się do wyciągnięcia starej kasetki i włożenia nowej raz na cztery lata. Program wsparcia Forward Heart to z kolei coś, co oferujemy jako jedyni i powoduje, że koszty eksploatacji maleją do zera.
Jeśli defibrylator został wykorzystany do ratowania życia, ten element, czyli baterię PadPak, otrzymasz od nas za darmo. Za każdym razem, po każdym użyciu, bez ograniczeń ilościowych, czasowych i niezależnie od gwarancji na A E D. PadPak jest uniwersalny i może być używany dla dorosłych oraz dzieci powyżej dwudziestu pięciu kilogramów, a więc nawet dla sześcio-ośmioletnich dzieci. Z kolei dla pacjentów pediatrycznych, czyli dzieci od roku do ośmiu lat, mamy Pediatric Pack. Jest to elektroda z baterią, która wyróżnia się kolorem i sposobem naklejenia elektrod. Nie trzeba kluczy, przełączania przycisków na defibrylatorze czy sprawdzania, czy A E D zadziała w trybie dostosowanym do osoby poszkodowanej. Nie trzeba też pamiętać o specyfice ich umiejscowienia, ponieważ w przypadku obu rodzajów elektrod ikony wskazują nam na miejsce, w którym powinny zostać one naklejone, a więc w przypadku małych dzieci z przodu i z tyłu klatki piersiowej. Trzecią zmianą jest moc podczas wyładowania. W przypadku pediatrycznych elektrod wynosi ona jedynie pięćdziesiąt dżuli. Każdy nasz defibrylator ma również swój treningowy odpowiednik, dzięki czemu szkolenia mogą odbywać się na sprzęcie będącym kopią defibrylatora ratowniczego. Wygodne elektrody treningowe można stosować na wszystkich fantomach, a pilot pozwala na zdalne zarządzanie akcjami według uznania lub sześcioma zaprogramowanymi scenariuszami. Jeśli potrzebujesz doboru akcesoriów, mamy dla Ciebie wiele ciekawych rozwiązań. Dzięki torbie A E D można schować w wielu miejscach. Czasem defibrylatory umieszczamy w torbach ratowniczych wraz z wyposażeniem lub apteczkach stanowiących punkty pierwszej pomocy. Najczęściej jednak defibrylatory znajdują się w szafkach albo w eleganckich gablotach, których rozmiar można dobrać do swoich potrzeb. Oznakowanie to doskonały sposób na to, by A E D było widoczne, dlatego do wyboru jest dostępnych wiele tablic w różnych rozmiarach, od dużych po bardzo niewielkie. Dla przypomnienia postępowania elementów akcji ratowniczej można rozważyć tablicę, która pokazuje poszczególne etapy pomocy krok po kroku. W naszej ofercie są też tablice, których celem jest nakierowanie na to, gdzie znajduje się A E D, jeśli obiekt jest duży. Są to na przykład tablice kierunkowe umieszczane na ścianach czy klatkach schodowych, które informują o miejscu, w którym znajduje się A E D. Jeśli chcesz, aby również Twoje miejsce było bezpieczne, w H S Medical zawsze możesz porozmawiać o defibrylatorach. Możesz odwiedzić stronę w w w kropka h s medical kropka p l, zadzwonić do naszego biura lub napisać i szybko otrzymać wsparcie w wyborze odpowiedniego modelu oraz indywidualną ofertę. Jeśli tak jest dla Ciebie wygodniej, możesz również z łatwością znaleźć lokalnych dystrybutorów i współpracujące z nami firmy. Dziękuję za uwagę. Jest mi niezmiernie miło, że udało się w prosty sposób powiedzieć nieco o tym, jak działa Samaritan Pad. Reszta jest już tylko w Twoich rękach.